Kochani, rozpoczynamy czwartą część. Idź za barankiem. W tej modlitwie oprócz księdza Teodora będą nam towarzyszyły artystki z baletu. Razem wyśpiewajmy: nie bój się, wypłyń na głębie.
Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus.
Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus.
Kochani, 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 byłem jeszcze na Lednicy, gdy żył ojciec Jan Góra. Szokujące było dla mnie to, gdy mówił do młodzieży po prostu: kocham was. Nie Pan Jezus, nie Bóg, ja, Jan Góra, kocham was, młodzież. Mówił to wprost. Przywołując obecność ojca Jana, ja chcę wam powiedzieć, ksiądz Teodor, droga młodzieży, kocham was bardzo. Chcę wam poprowadzić, chcę dla was poprowadzić i z wami poprowadzić modlitwę. Towarzyszyć nam będzie apokaliptyczny baranek, zraniony baranek, na pewno się z nim utożsamicie, zabity, a jednak żyje. Będzie łamał 7 pieczęci, i to nie jest wcale przyjemne, co nastąpi po łamaniu każdej pieczęci. Bo wiele klęsk będzie skierowanych na zło, które nas opanowało. I będziemy modlić się o to, by pieczęć zła w nas, w naszym sercu została złamana. Nie bój się, wypłyń na głębie. W imię Jezusa niech przyjdzie na nas skupienie, koncentracja na Jezusie Chrystusie. Nie bój się, wypłyń na głębie.
Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus.
Skoro miłość ludzka może być tak wielka, to Pan Bóg kocha nas miliardy razy bardziej, niewyobrażalnie. I proszę Cię, Boży Baranku, apokaliptyczny Baranku, złam pieczęć pierwszą i wypuść wszelką zagładę i klęski, ale nie na nas, bo nas kochasz, ale na więzy zła, które nas krępują. Boży Baranku, proszę Cię, by złamana została moc lenistwa, nieczystości, zazdrości. Niech moc krwi baranka obmyje nas, oczyści nasze dusze. Serca niech zajaśnieją, abyśmy wrócili do naszych domów zupełnie odmienieni, inni. Abyśmy na nowo stanęli do walki o to, by miłość była w naszych domach, w naszych relacjach. Boży Baranku, proszę Cię, nad naszą wspólnotą wylej swoją krew dla naszego oczyszczenia. Nie bój się, wypłyń na głębie, śpiewaj.
Boży Baranku, złam kolejną pieczęć, niech przyjdą do nas męczennicy zabici dla Słowa Bożego i zaprowadzą sprawiedliwość. Niech zło zostanie od nas oddalone. Boży Baranku, Tobie cześć, chwała, moc, mądrość, błogosławieństwo. Tobie niech będzie oddana, Tobie uwielbienie. Boży Baranku, wypowiedz nad nami te słowa, słowa uwolnienia. Oto krzyż Pana, uciekajcie Jego wrogowie. Zwyciężył lew z pokolenia Judy, potomek Dawida. Oto krzyż, uciekajcie Jego wrogowie. Zwyciężył lew z pokolenia Judy, potomek Dawida. Boży Baranku, uwolnij nasze serca.
Przy Tobie Chrystus, nie bój się, wypłyń na głębię. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębię. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się.
Godzien jest, o godzien baranek, by przeciął kolejne pieczęcie, tak żeby nasze serca były zupełnie wolne. Zraniony baranek, niech Tobie powie o sercu zranionym. Niech uzdrowi Twoje serce zranione. I tak jak 2000 lat temu działały się znaki i cuda, tak teraz na polu lednickim niech dokonają się te cuda, przez które uwierzymy, że ten baranek jest Bogiem i ten baranek ma moc wyzwolić nas od zła. Ten baranek niech sprawi, że będziemy blisko Niego, wyznamy Go jako Pana i Zbawiciela, a ta adoracja, która przed nami, będzie jak najlepiej przeżyta. Przez tego Chrystusa, baranka, Pana naszego. Amen.